Nową Dacię Bigster można dziś kupić już za sto tysięcy złotych. To naprawdę dobra cena, biorąc pod uwagę, że mówimy o wyjątkowo dużym suwie segmentu C, którego można za dopłatą wyposażyć w najnowszej generacji napęd hybrydowy od Renault. Czy jednak Bigster ma jakieś szanse w dobie chińskiej konkurencji, świetnie wykończonej, dobrze wyposażonej, atrakcyjnie wycenionej? Postanowiliśmy to sprawdzić, analizując na warsztacie nie tylko jego napęd hybrydowy, oparty na nowym, większym silniku, czy konstrukcję jego podwozia, ale też badając jego rzeczywiste osiągi i zużycie paliwa, skuteczność układu hamulcowego i jakość prowadzenia. Pokażemy Wam też, jak zmieniła się Dacia we wnętrzu, próbując gonić dzisiejsze standardy. Jeśli podoba Ci się tego typu formuła testu, to będę wdzięczny za każdy komentarz, za każdy kciuk uniesiony do góry i za każde podbicie filmu w aplikacji. A jeśli jesteś w stanie pomóc nam dalej rozwijać ten kanał i kreować jego treści w oparciu o własne pomysły, to dołącz do grona naszych wspierających, aby mieć realny wpływ na dalszy kształt kanału. Nadwozie Bigstera jest w dużej mierze rozwinięciem koncepcji mniejszego Dustera. Mierzący czterysta pięćdziesiąt siedem centymetrów długości i sto siedemdziesiąt jeden centymetrów wysokości Bigster jest od niego o prawie dwadzieścia trzy centymetry dłuższy i o pięć i pół centymetra wyższy, ale nadal w teorii oferuje aż dwadzieścia dwa centymetry prześwitu. Do tego wyraźnie, bo o cztery i pół centymetra zwiększono rozstaw jego osi w stosunku do Dustera. Zmiany sprawiły, że Bigster ma lepsze proporcje, choć i mniejsze zdolności terenowe z uwagi między innymi na większe zwisy. Auto przykuwa uwagę na drodze, sprawia wrażenie nowoczesnego i wcale nie wygląda na tanie. Do tego za sprawą stromo ustawionej szyby czołowej oraz maski z dwoma wyraźnymi przytłoczeniami daje kierowcy poczucie obcowania z autem o bardziej terenowym niż osobowym charakterze, przywodząc na myśl nowe modele Jeepa. Efektownie prezentujące się reflektory Bigstera skrywają pewną tajemnicę. Otóż światła mijania są wykonane w technologii LEDowej, ale drogowe, czyli tak zwane długie, realizują już klasyczne halogeny. Po zmroku zestaw działa poprawnie, jednak wiązka światła nie jest aż tak szeroka i tak jasna, jak na przykład w przypadku testowanej wcześniej Omody pięć. Do tego światła długie emitują odróżniającą się od świateł mijania żółtawą wiązkę, co wygląda dość nietypowo. Plusem jest natomiast możliwość łatwej wymiany żarówki od świateł drogowych. Całe nadwozie Dacii jest ocynkowane i pokryte lakierem o grubości od dziewięćdziesięciu do nawet stu osiemdziesięciu mikronów. Tak grubo nie są dziś malowane nawet droższe modele europejskie, a ocynkowanego w pełni dachu mogą w większości pozazdrościć Dacii chińskie modele sprzedawane w Polsce. Porządnie przed rdzą zabezpieczono także podwozie Bigstera, co dobrze rokuje na przyszłość, a dokładną ocenę stanu blacharsko-lakierniczego Bigstera pokazaliśmy już w osobnym filmie na kanale daily driver kropka p l. Pewnym pokrętnym elementem podwozia Bigstera jest jego układ wydechowy, który z uwagi na baterię został wyprowadzony po lewej stronie nadwozia na wysokości tylnych drzwi. Zawieszenie Dacia Bigster to prosta konstrukcja, którą oparto z przodu na kolumnach MacPhersona, a z tyłu na belce wleczonej. To drugie rozwiązanie zapewnia nie tylko większą przestrzeń bagażową i łatwiejsze wkomponowanie baterii, ale też pozwala uzyskać większą ładowność, co jest piętą achillesową chińskich S U V-ów. Bigster udźwignie maksymalnie nawet pięćset dwadzieścia jeden kilogramów.
Hamulce na obu osiach Dacii w wersjach z automatycznym hamulcem postojowym mają tę samą, dość małą średnicę dwieście osiemdziesiąt milimetrów, ale tylne tarcze są znacznie cieńsze od przednich, bo mają niecałe dziesięć milimetrów grubości. Wyniki prezentujące ich skuteczność hamowania zaprezentujemy w dalszej części filmu. Sercem Bigstera jest nowoczesny napęd hybrydowy opracowany przez Renault. Tak naprawdę pod jego maską mamy trzy silniki, dwa elektryczne i jeden spalinowy. Bazę stanowi motor benzynowy, wolnossący, czterocylindrowy, który w stosunku do poprzedniego napędu hybrydowego Dacii ma większą pojemność. Została ona zwiększona z jednego i sześciu dziesiątych do jednego i ośmiu dziesiątych litra, ale tutaj mówimy o zupełnie nowym silniku. Jest to jednostka, która ma przede wszystkim bezpośredni wtrysk paliwa, w związku z tym oczywiście jest też tu filtr cząstek stałych, a do tego z aluminium wykonano blok i głowicę. Natomiast w samej głowicy mamy dwa wałki rozrządu, a sam rozrząd jest oparty nie na pasku, a na łańcuchu. No i co najważniejsze, w związku z tym, że tutaj mamy właśnie ten rozbudowany też i zaawansowany system zmiennych faz rozrządu, to jednostka napędowa jest w stanie pracować w cyklu spalania Atkinsona, który jest bardziej wydajny przede wszystkim pod kątem zużycia paliwa. Ale w związku z tym, że zużywa mniej paliwa, to automatycznie generuje też mniej mocy, bo jest to maksymalnie sto dziewięć koni mechanicznych i sto siedemdziesiąt dwa niutonometry momentu obrotowego. Natomiast jego braki pod względem właśnie mocy i momentu obrotowego uzupełnia silnik elektryczny, który generuje pięćdziesiąt koni mechanicznych mocy i dwieście pięć niutonometrów momentu obrotowego. Natomiast to, co jest ciekawe, uzupełnieniem tego napędu jest też rozrusznikogenerator, który na co dzień pełni rolę przede wszystkim rozrusznika dla silnika benzynowego i generuje też prąd dla całego układu. Natomiast w pewnych momentach jest w stanie wspierać cały ten napęd mocą dwudziestu koni mechanicznych i nawet pięćdziesięcioma niutonometrami momentu obrotowego. Uzupełnieniem tego napędu jest niewielka bateria o pojemności jednego i czterech dziesiątych kilowatogodziny, która w tym napędzie, słuchajcie, jest już chłodzona tylko powietrzem. W poprzedniej generacji napędu hybrydowego mieliśmy baterię, która była chłodzona cieczą. Cały potencjał tego układu napędowego to niecałe sto pięćdziesiąt osiem koni mechanicznych, które trafiają wyłącznie na przednie koła poprzez bardzo ciekawą skrzynię biegów. Oznaczona symbolem D B czterdzieści pięć przekładnia ma cztery biegi dla silnika spalinowego i dwa dla jednostki elektrycznej. I teraz to, co jest też istotne, w stosunku do poprzedniej przekładni z tego starszego napędu hybrydowego, ona wytrzymuje większy moment obrotowy, bo jest w stanie przenieść do czterystu pięćdziesięciu niutonometrów, natomiast poprzednia przekładnia maksymalnie przenosiła trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Wnętrze Bigstera nie przypomina tego, do czego przez lata przyzwyczaiła nas Dacia. Duże, wysokiej jakości ekrany, futurystyczny design kokpitu oraz wielobarwne wykończenie deski rozdzielczej. Nie zabrakło przy tym fizycznych przycisków do obsługi klimatyzacji, uchwytu na smartfona, ładowarki indukcyjnej, gniazd U S B typu C oraz zapalniczki, czy wędrującej lampki służącej chociażby do oświetlania bagażnika lub otoczenia wokół auta.
Fotel kierowcy jest częściowo regulowany elektrycznie, pasażerowie kanapy mają nawiew klimatyzacji, a wnętrze Dacii wyposażono nawet w wydajny system oczyszczania powietrza. W drzwiach zaprojektowano spore kieszenie na podręczne rzeczy, a w tunelu środkowym chłodzony schowek mieszczący w całości półlitrowe butelki. Nie zapomniano też o odpowiednim oświetleniu strefy pasażerskiej, czego brakowało nam w chińskich M G Z S czy Tiggo cztery. Docenić trzeba też możliwość błyskawicznego wyłączania asystentów jazdy za pomocą dedykowanego przycisku na kokpicie. To się chwali. Ale wnętrze Dacii nie jest pozbawione też wad. Plastiki są twarde, wszystkie bez wyjątku, i choć wizualnie dobrze się prezentują z uwagi na zróżnicowaną kolorystykę i fakturę, to zimą potrafią lekko skrzypieć na nierównościach. Irytujące jest też zapinanie pasów bezpieczeństwa. Z przodu z uwagi na opcjonalny wysoki tunel środkowy, a z tyłu przez zapięcia wpadające głęboko w otwór siedziska. Na dodatek, podobnie jak we wspomnianych chińskich autach Tiggo cztery i M G Z S, także i w Dacii nie ma z przodu regulacji wysokości pasów bezpieczeństwa. Kolumna kierownicza powinna mieć szerszy zakres regulacji, joystick od skrzyni biegów za głośno pracuje, a Android Auto potrafi zrywać na chwilę połączenie z telefonem. Nietypowym problemem są też spaliny, które czasem czuć podczas wchodzenia do kabiny, z uwagi na wydech wyprowadzony przy progu po lewej stronie drzwi pasażera.
Zewnętrzne gabaryty Bigstera sugerują, że auto jest naprawdę potężne i przestronne w środku. Jak to wygląda w praktyce? Słuchajcie, miejsca nad głową jest sporo, natomiast auto jest wyraźnie węższe niż inne suwy o podobnej długości. Natomiast ciekawe jest to, jak ten samochód prezentuje się dla kierowcy, bo teoretycznie mamy dwupłaszczyznową na przykład regulację kolumny kierowniczej, ale jej zakres mógłby być szerszy. Natomiast muszę docenić fakt, że Bigster jest pierwszą Dacią, która ma naprawdę całkiem wygodny fotel i nawet dłuższe podróże przebiegają tutaj naprawdę komfortowo, mimo że mamy dość specyficzny zakres regulacji tego fotela, ponieważ manualnie regulujemy sobie tutaj odległość od kierownicy tego fotela, natomiast już oparcie i wysokość fotela regulujemy elektrycznie. Natomiast to, co jest ważne, to to, ile ten samochód ma tego miejsca z tyłu. Z uwagi na to, że Bigster ma zwiększony rozstaw osi względem Dustera, to faktycznie tutaj jest naprawdę dużo więcej miejsca i za kierowcą mierzącym sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu ja mam jeszcze prawie dziesięć centymetrów przestrzeni na nogi i do tego naprawdę dużo miejsca nad głową.
Ciekawy jest bagażnik Dacia Bigster. Mimo że jego kubaturę ogranicza w pewnym stopniu akumulator trakcyjny, to i tak można liczyć nawet na pięćset czterdzieści sześć litrów jego pojemności, a w wersji spalinowej nawet na sześćset sześćdziesiąt siedem litrów. Do tego jest on długi, ma bardzo praktyczny kształt, a po złożeniu oparć kanapy spokojnie można przewozić przedmioty o długości nawet dwóch i siedem dziesiątych metra. Jest to jeden z najlepszych bagażników, jakie w ogóle można spotkać w suwach, bo tu katalogowe dane przekładają się na użyteczną pojemność. Co więcej, wyposażono go też w dodatkowe gniazdo zapalniczki, wędrującą lampkę, a także wygodnie mocowany podnośnik. Szkoda tylko, że jakość tkaniny, która posłużyła do jego wykończenia, jest niska, przez co zapewne szybko będzie widać ślady jej zużycia.
Według producenta Dacia Bigster z tym napędem hybrydowym powinna rozpędzać się do pierwszej setki w dziewięć i siedem dziesiątych sekundy. Jak to wygląda w praktyce? Sprawdzimy sobie na tym egzemplarzu. Nie mamy tutaj trybu sportowego, jest tylko tryb eko albo standardowy, więc korzystamy z tych normalnych ustawień. Także trzy, dwa, jeden. Start nie jest zbyt spektakularny, ale teraz już czujemy, że auto łapie drugi oddech. No i już to mamy, sto kilometrów na godzinę w dziewięć i sześć dziesiątych sekundy. Praktycznie tak szybko, jak obiecuje to producent, nawet nieco może szybciej. Natomiast to, co jest istotne, niezależnie od tego, jak mocno jest naładowany czy rozładowany ten akumulator, to te czasy przyspieszeń, jakie mierzyliśmy Bigsterowi, praktycznie zawsze mieściły się w tych niespełna dziesięciu sekundach, więc nawet jak macie rozładowaną tą baterię, to i tak powinniście zrobić to przyspieszenie właśnie poniżej dziesięciu sekund. I co istotne, słuchajcie, powyżej tej prędkości jest nieźle, do szybkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę auto rozpędza się w dziewiętnaście sekund. Natomiast jest tutaj mocno odczuwalna, że tak powiem, zmiana przełożenia przy prędkości niecałych stu dwudziestu kilometrów na godzinę i widać też to na telemetrii, na czasach przyspieszeń, ponieważ od stu dziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę Bigster rozpędza się w dwie i osiem dziesiątych sekundy, ale od stu dwudziestu do stu trzydziestu kilometrów na godzinę ten czas skraca się do dwóch i pół sekundy. Co ważne, sam napęd działa bardzo płynnie. Jeśli ktoś się obawia, że Dacia dostała jakiś, powiedzmy, bardziej archaiczny napęd hybrydowy niż modele Renault, to tutaj mogę Was uspokoić, ten samochód ma równolegle, że tak powiem, wstawiane układy najnowszej generacji hybrydowe. Działają one bardzo płynnie i to się ceni. Warto też zwrócić uwagę na to, że tak naprawdę te czasy przyspieszeń, jakie są podawane, czy to w katalogu, czy te, które zmierzyliśmy przez naszą aparaturę, one do końca nie oddają prawdziwej dynamiki tego samochodu. Dlaczego? Ponieważ kiedy jedziecie sobie, powiedzmy, w trasie i macie tą baterię już, że tak powiem, naładowaną, bo auto sobie zdążyło ją doładować, to subiektywne odczucia co do dynamiki są dużo lepsze, ponieważ nagłe takie przyrosty mocy, piki mocy, kiedy wyprzedzacie inne auta w trasie, są naprawdę duże, mocno odczuwalne i nie ma żadnych problemów z wyprzedzaniem innych pojazdów na trasie. Jeśli chodzi o działanie skrzyni biegów, to chciałem tutaj zwrócić uwagę na to, że całkiem nieźle ona funkcjonuje w momencie, kiedy musicie szybko zmieniać kierunek jazdy przód-tył. Zobaczcie, w przeciwieństwie do wielu chińskich samochodów, tutaj można całkiem szybko zmieniać właśnie ten kierunek jazdy przód-tył. Może nie tak szybko jak w japońskich samochodach, ale faktycznie możemy bardzo szybko nawrócić na wąskiej drodze i za to duży plus dla Dacii. Hybrydy kupujemy jednak po to, żeby przede wszystkim były oszczędne i zużywały mało paliwa. Jak pod tym kątem wypada Bigster? Słuchajcie, całkiem nieźle, chociaż pamiętajcie o tym, że my testowaliśmy to auto w warunkach praktycznie zimowych przy temperaturze oscylującej wokół zera stopni Celsjusza i zauważyłem, że te wyniki były nieco gorsze niż moich kolegów, którzy testowali te auta latem. Słuchajcie, w mieście to zużycie paliwa jest naprawdę bardzo przyzwoite. Kształtuje się na poziomie nawet czterech i pół litra benzyny na sto kilometrów, natomiast nawet jeśli będziecie jeździć dynamicznie, to to zużycie paliwa dojdzie do pięciu i pół, sześciu i pół litra benzyny na sto kilometrów. Natomiast Bigster nieźle wypadł też na trasie przy wysokich prędkościach. Na drodze ekspresowej przy rzeczywistej i stałej prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę zużycie paliwa wynosi równe siedem i siedem dziesiątych litra benzyny na sto kilometrów, natomiast na autostradzie rośnie do nieco powyżej dziewięciu litrów, jeśli jedziecie stale z prędkością rzeczywistą stu czterdziestu kilometrów na godzinę, która według licznika oscyluje tak naprawdę wokół stu czterdziestu czterech kilometrów na godzinę. Ale pamiętajcie o tym, że jeśli tylko okazjonalnie się rozpędzacie do tych prędkości na przykład stu czterdziestu kilometrów na godzinę, bo ktoś Wam zajedzie drogę, bo musicie poczekać, aż tir skończy wyprzedzanie i tak dalej, i tak dalej, to to zużycie paliwa będzie zdecydowanie mniejsze, nawet jeśli potem będziecie musieli się znowu rozpędzić do tych stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Hybrydy tak mają, że one po prostu nie lubią jazdy ze stałą, wysoką prędkością, zwłaszcza jeśli mówimy o hybrydzie, która jest ukryta w nadwoziu suwa. Pod względem skuteczności układu hamulcowego przyznam, że Dacia Bigster nieco mnie rozczarowała. Słuchajcie, droga hamowania z prędkości stu kilometrów na godzinę na oponach zimowych przekroczyła czterdzieści pięć metrów. Spodziewałem się raczej rezultatu na poziomie czterdziestu jeden do czterdziestu dwóch metrów, bo takie, że tak powiem, wyniki uzyskujemy przeciętnie w podobnej wielkości suwach na dobrym ogumieniu. Ale właśnie myślę, że tutaj problemem jest ogumienie, ponieważ powiem Wam szczerze, że testowane wcześniej Dacie naprawdę zawsze świetnie wypadały w próbach hamowania, często lepiej od bardziej uznanych marek, dzięki temu, że one miały praktycznie zawsze ogumienie firmy Michelin. Natomiast tutaj mam opony firmy Semperit, które nie należą do najwyższej półki i moim zdaniem może mieć to wpływ na drogę hamowania, jaką uzyskaliśmy w poszczególnych próbach. Co więcej, mogę Wam też powiedzieć, że na przykład Dacia Jogger, które miały z tyłu hamulce bębnowe, to dzięki temu, że miały naprawdę dobre ogumienie, one się zatrzymywały na oponach letnich na dystansie nieco powyżej trzydziestu pięciu metrów, gdzie inne samochody podobnej, że tak powiem, postury, gabarytów, masy zatrzymywały się przeciętnie na trzydziestu siedmiu do trzydziestu ośmiu metrach. Także to ogumienie może robić różnicę. Sprawdzimy sobie latem takiego Bigstera na oponach letnich, czy te próby hamowania wypadną lepiej, ale oczywiście w kontekście i w porównaniu do innych samochodów z oponami letnimi. Natomiast muszę przyznać, że Bigster wypadł naprawdę fajnie pod względem działania układu hamulcowego, tego subiektywnego odczucia, ponieważ mimo tego, że jest to hybryda, czyli mamy te dwa układy hamulcowe, hydrauliczny, no i ten elektryczny, gdzie jest rekuperacja, że tak powiem, w trakcie hamowania odczuwalna, no to mimo tego tutaj czujemy, że auto reaguje w sposób bardzo gwałtowny na każde wciśnięcie pedału hamulca. Oceniając sposób prowadzenia Bigstera, chciałem podkreślić jedną rzecz. Ten samochód prowadzi się zupełnie inaczej niż Duster. Duster ma zawieszenie nastawione bardziej pod jazdę terenową, zdecydowanie bardziej sztywne, tak aby po prostu w tym terenie nie dobijać podwoziem. Natomiast Bigster zdecydowanie jest bardziej komfortowy, lepiej wybiera poszczególne nierówności, może nie płynie po tej drodze, ale naprawdę jest zdecydowanie bardziej komfortowy i jest to mocno odczuwalne, kiedy przesiadacie się z takiego Dustera do Bigstera. Co ważne, mimo że ten samochód jest nastawiony, myślę, przede wszystkim na jazdę rodzinną, wygodną, to dobrze zachowuje się przy wysokich prędkościach, jest stabilny i to zarówno podczas jazdy na wprost, jak i wtedy, kiedy nieco przesadzicie z prędkością w zakrętach. Co istotne, mimo że samochód ma takie komfortowe nastawy zawieszenia, to przechyły tego nadwozia w zakrętach nie są duże. Natomiast zauważyłem jedną dziwną rzecz. Słuchajcie, układ kierowniczy tego samochodu ma naprawdę dobrze dobraną siłę wspomagania podczas takiej normalnej, zwykłej jazdy. Nie jest przesadnie mocno wspomagany, tak jak było to w przypadku chociażby Omody pięć, która niestety ma układ kierowniczy tak powiedzmy agresywnie nastawiony, tak mocno wspomagany, że po prostu jest nieco zbyt nerwowa na co dzień w takim prowadzeniu, trzeba się do niej mocno przyzwyczaić. Tutaj wsiadacie i wszystko gra od razu dobrze. Natomiast w momencie, kiedy szybko zmieniacie kierunek jazdy lewo-prawo, to czuć, że siła wspomagania tego układu kierowniczego nam się zmienia. Raz jest większa, raz mniejsza. To może przeszkadzać tylko wtedy, kiedy będziecie jeździć tym samochodem w sposób taki naprawdę bardzo dynamiczny, czyli raczej prawie w ogóle, ale chciałem to podkreślić, bo zauważyłem właśnie taką przypadłość. Natomiast chciałem też podkreślić to, że myślę, że tutaj nieco niepotrzebnie i zbyt nadgorliwie momentami angażuje się system stabilizacji toru jazdy E S P, ponieważ wbrew pozorom ten samochód naprawdę późno traci przyczepność mechaniczną.
Aby stać się właścicielem Dacia Bigster, trzeba mieć co najmniej sto jeden tysięcy czterysta złotych. Za wersję hybrydową trzeba zapłacić niecałe sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych, a jeśli miałaby ona mieć też takie wyposażenie jak prezentowana odmiana Journey, to już sto trzydzieści trzy tysiące złotych. Dorzucając jeszcze kilka opcji, dojdziemy z rachunkiem do stu czterdziestu tysięcy złotych. Sporo, choć w tym przypadku można liczyć na rabaty. Czy warto? To już pytanie do Was. Mnie przekonuje ergonomia kokpitu, pojemny bagażnik, przestronne wnętrze i oszczędny napęd. Podoba mi się też sposób prowadzenia, wygląd i coś, czego nie uświadczyłem w dawnych modelach Dacii. Przyjemność z prowadzenia. Naprawdę. Ale nie lubię skrzypiących plastików, które sprawiają wrażenie łamliwych, przeciętnego wyciszenia kabiny i braku napędu cztery na cztery. Przy takim prześwicie napęd wszystkich kół to dla mnie element obowiązkowy.
A co o tym sądzisz? Może już użytkujesz Bigstera, a może wybrałeś coś innego zamiast niego? Napisz o tym w komentarzach. Jeśli film przypadł Ci do gustu i chciałbyś widzieć więcej tego typu treści, będę wdzięczny za kciuk uniesiony do góry i komentarz. Gdybyś chciał wesprzeć nasze kolejne produkcje, w tym dość wymagające testy na warsztacie, to możesz to zrobić w ramach konkretnego projektu w serwisie Patronite. Tyle dziś ode mnie, szerokości!